Witajcie, drogie wagi. To jest czytanie dla Was na miesiąc grudzień. Witam Was serdecznie. Okej. Miesiąc listopad się kończy. Nie był on najłatwiejszy. I dzięki Bogu, że już jest za nami. Czekajcie, bo mi się chyba coś tutaj, jakaś jedna kartka, spójrzmy. A ona tak mi się tutaj zagubiła. Dobra, kochane moje, wagusie, co tam słychać w tle? Cztery buławy, as kielichów i wieża. No, coś się diametralnie zmienia w waszym życiu tutaj w grudniu. Przychodzi jakaś yy, zmiana, ale mam wrażenie, że ona jest radosna, kocha, kochani. Uderzenie jak grom z jasnego nieba, ale tu będzie ok. Dobra. Energia ogólna na miesiąc grudzień dla Was. Wisielec. Co z przeszłości ma wpływ na obecną sytuację? Cztery buławy. Przepraszam, dziewięć buław. Dziewięć buław. Co jest w podstawie tego czytania? Sześć buław. Do czego dążycie? Królowa buław. Najbliższa przyszłość. Siedem kielichów. Wasza energia. As buław. Energie z zewnątrz. Siedem mieczy. Wskazówka, rada. Cztery kielichy. I z jaką energią wychodzicie z miesiąca grudnia? Sześć kielichów. Wasz miecz. Wasze wyzwanie na ten miesiąc, drogie moje. Cesarz. I zobaczmy, co tam wasza dusza jeszcze chce wam przekazać ważnego. Okej. Pusta studnia, czas uzupełnić zasoby. Pusta studnia, czas uzupełnić zasoby. No dobra. Łyczek kawy. Zacznę od tej karty, która określa wasz stan duchowy, waszą energetykę na miesiąc grudzień. Albo jesteście wypaleni po tym listopadzie, co się nie dziwię, szczerze mówiąc, bo ja też jestem. <laughs> Jestem zmęczona tym listopadem, naprawdę. Dużo przykrych i trudnych rzeczy się wydarzyło. Nie mnie, ale w bliskiej tutaj w bliskiej okolicy mojemu sercu, mojej duszy i mojej rzeczywistości i to było dosyć trudne. Dobra. Jednym słowem, co oznacza ta karta? Nic tutaj już u Was nie ma, tak? Czas uzupełnić zasoby, czas odbudować swoją energetykę. To też jest ostrzeżenie, aby nie umniejszać siebie dla innej osoby. Zastanówcie się, czy nie jesteście podnóżkiem dla kogoś, czy nie służycie komuś lub czemuś. No może z, może z miłości, może z szacunku, no różne mogą być powody, tak? Ale przez to umniejszacie siebie i swoje, swoje zasoby jak gdyby. Mm. Twój niegdyś bujny ogród powoli staje się pustynią. Czas pogodzić się e, z tą przykrą rzeczywistością i ruszyć dalej. Tutaj jest prośba też o lekcję wdzięczności, kochani. Za to, co już nam się udało wypracować, co nam się udało uzyskać, za zdrowie, za, za cokolwiek, co Was cieszy, za cokolwiek, co powoduje uśmiech na Waszej twarzy. Dla jednych to będzie zdrowie, dla innych to będą jakieś finansowe granty, dla jeszcze innych będzie to po prostu spokojne, wspaniałe, spełnione życie, tak? Z taką swoją codziennością, z zapachem kawy, z przebywaniem w naturze. Dziękujcie za to, kochani moi. To jest bardzo, bardzo ważne, bo wdzięczność otwiera bramy sezamu, naprawdę. To też może oznaczać, kochani, że się z czymś żegnacie, z czymś lub z czymś. I domaganie się zmiany reguł gry, tak? Pamiętajcie o tym, żeby się nie pomniejszać dla innej osoby lub dla sytuacji, w której czujecie taką presję, bo stanie się małym nie przyniesie takich skutków, jakie chcesz uzyskać. Wręcz odwrotnie. Bo masz do czynienia z brakiem wzajemności, z jakąś nierównowagą między dawaniem i braniem. I ta pusta studnia to znak, że czas odzyskać to, co twoje i zwrócić to, co do ciebie nie należy. Te cienie, te myśli, te niskie wibracje, które czujesz gdzieś wokół siebie, droga wago, sama je uruchomiłaś. Mm.
Ym, znaczy nie, odwrotnie, ty ich nie uruchomiłaś, tylko czujesz, że coś wokół nie gra, tak? Co, czujesz, że coś po prostu cię irytuje, coś nie gra. Ale nie musisz na to reagować, ani nie musisz na to odpowiadać, bo mm, to są tylko twoje obawy i lęki. One są irracjonalne. Um, co tutaj jest ważnego? Co tutaj można by było? Żebyś podążał za wodą, żebyś nie marnował sił i energii na naprawę ścian, czy domu, czy lin, czy sytuacji, czy relacji. Wydostaniesz się z tej dziury, z tej pustej studni. Kieruj się, no właśnie, takimi sytuacjami, które cię mogą karmić, które mogą cię budować, a nie które cię osłabiają, tak? No ja wiem, że to jest tak prosto powiedzieć, ale <clears throat> koncentracja na tym, co pozytywne, na tym, co cię karmi, na tym, co cię buduje, powoduje, że powoli wyjdziesz z tej pustej studni, tak? Dobra, na wyzwaniu macie też cesarza, kochani. To też jest dla mnie informacja, że musicie wziąć sprawy w swoje ręce, że musicie po prostu mm, ogarnąć sytuację, w której się znajdujecie, że pora uporządkować jakiś bałagan, jakąś, jakiś mm, chaos, który jest wokół was, yy, nadać temu jakieś priorytety i stać się tym cesarzem, czyli tym, który odpowiada za swój dom, za swój związek, za swoje relacje. Cesarz jest liderem, więc tutaj jak gdyby energie wyższe żądają od ciebie, abyś wziął sprawy w swoje ręce i był liderem swoich spraw. No dobra. Z przeszłości mamy dziewięć buław. No z czymś się tutaj mocowaliście. Było tutaj ogromne zmęczenie w ostatnim czasie. Pora sobie na chwilę odsapnąć, pora przegrupować siły, zastanowić się, co tak naprawdę należałoby zrobić. Tym bardziej, że tu w centrum macie właśnie wisielca. Macie taką sytuację, w której jest od was wymagany przestój i spokój, przyjrzenie się jak gdyby z innej perspektywy sytuacji, która cię drażni, która cię irytuje, która cię nie wypełnia, tak? Która powoduje ten drenaż, tą pustą studnię. Jest prośba o to, abyś się zatrzymał, przemyślał yy, wszystko bardzo yy, analitycznie, co waga lubi, Tak, tak, droga Wago, to jest czas na analizę, czas na spokój, czas na mm, przyglądanie się sprawom. Tym bardziej, że w głębokiej podświadomości masz tutaj ogromną chęć wygranej, tak? Takiej satysfakcji wewnętrznej, że coś ci się uda osiągnąć, że mm, będziesz tutaj widziany, dostrzeżony, że będziesz na ustach wszystkich, że będziesz w świetle reflektorów, że będzie zauważone to twoje zwycięstwo. Więc jeżeli chcesz właśnie a takiej y, opcji dla siebie, to musisz wziąć sprawy w swoje ręce. Nie możesz dłużej siedzieć w tej pustej studni i czekać, aż ktoś cię wyciągnie. Tę pracę musisz wykonać sama, droga Wago. Zdecydowanie. W głowie, w sercu jest tutaj jakaś karta osobowa Królowej Buław, kobiety lub osoby, która jest bardzo pewna siebie, która być może jest waszą partnerką lub partnerem, bo tutaj są energie odwracalne. Ktoś, kogo podziwiacie, kogo szanujecie, kogo kochacie, kto was inspiruje, kim się opiekujecie lub kto daje wam liderowanie albo lideruje razem z wami, tak, w jakiejś sytuacji. Hmm, idziecie, słuchajcie, no jednym słowem wy jesteście w energii asa buław, więc wy działacie w grudniu. Wyruszacie do przodu, bierzecie sprawy w swoje ręce i działacie. Może będzie z tym kłopot, bo macie to na wyzwaniu, tak, żeby w końcu się na to zdecydować, ale as buław świadczy o tym, że bierzecie sprawy w swoje ręce i ruszacie do przodu. Hmm, widzicie dużo możliwości przed sobą, dużo różnych dróg, którymi można podążać, dużo rozwiązań. Musicie się zastanowić w tym wisielcu tak spokojnie, które zadania lub które kielichy mają to, co was raduje, ale co możecie też szybko jak gdyby otrzymać, tak? Lub z czym szybko możecie się rozprawić. Czyli jak jesteśmy tym cesarzem, kochane moje, to nie ruszamy, nie robimy pospolitego ruszenia, tylko najpierw robimy sobie te sprawy, załatwiamy, które są w naszych możliwościach, tak? <clears throat> Które najszybciej dadzą nam przede wszystkim satysfakcję, pewność siebie, uspokoją też nasze nerwy i spowodują, że okej, dałem sobie radę tu na tym, na tym etapie, na tym poziomie, dam sobie radę też na następnych. To bardzo dobrze nakręca pozytywnie i pozwala ruszać dalej, tak? Trochę tutaj jest marzycielstwa, trochę jest fantazjowania, trochę jest czekania nie wiadomo na co, aż same te marzenia się spełnią. No nie, tu już pora po prostu iść za tymi marzeniami i pora już coś zrobić w tym kierunku, aby te marzenia mogły być dla was e, spełnione. E, I one się same nie załatwią. Z zewnątrz macie energię hmm, siedmiu mieczy. Więc, kochani, uwaga na osoby, które wami manipulują, które was oszukują, które mówią jedno, robią drugie, które nie mówią do końca prawdy, które <clears throat> To też nie, nie, to dotyczy ludzi oczywiście, sytuacji, w których się znajdujesz w grudniu, ale też ym, spróbuj przyjrzeć się tym swoim sprawom, nad którymi się będziesz zastanawiała, droga Wago, w grudniu i spróbowała zadziałać trochę w inny sposób niż do tej pory. Zmień system działania, system myślenia na jakiś temat. Nie upieraj się przy jednym sposobie, który nie działa i nie będzie działał. Bo tu nie chodzi o czas, tu chodzi o, o to, że to nie jest ta droga, że to nie jest ten sposób. I tu energie z zewnątrz będą wam, ci, wam pokazywały, że pora obejść coś inaczej, pora z czymś się obejść w jakiś inny sposób, zmienić swój schemat myślowy. Zmuszą was do tego sytuacje zewnętrzne. Hmm. Macie tutaj w radzie hmm, przestań być roszczeniowy, przestań być yy, melancholijny i czekać na coś, co nie wiadomo tak naprawdę, co dla ciebie oznacza. Skupiasz się na przeszłości, skupiasz się na tym, co już osiągnąłeś yy, i mówisz, to jest niewystarczające, to jest za mało. I na tym się skupiasz. Swoje myśli i swoją, swoją energię skupiasz na ym, pustym kielichu. Dzięki temu albo przez to nie zauważysz, że okoliczności przynoszą nowe rozwiązania, a ty uparcie tkwisz przy tym, co już znasz, przy tym, co już się wydarzyło, przy tym, co już nie przyniesie ci nic więcej tak naprawdę. W grudniu wracasz do domu, być może do domu rodzinnego, być może do swoich przyjaciół z, z dzieciństwa, do jakiegoś... Mamy sześć kielichów, to jest bardzo piękna, sentymentalna, ciepła energia, w której czujemy bezpieczeństwo, komfort, ciepło, wspomnienia. Jesteśmy tym otuleni, jesteśmy w tym miejscu lub z tymi ludźmi bardzo szczęśliwi i zadowoleni, tak? I mamy też pazia mieczy, więc tu jest też taka obserwacja dosyć wnikliwa sytuacji, w której się znajdujecie, przyglądacie się temu, uczycie się czegoś nowego, e, wynikającego z tego waszego domu rodzinnego lub z, z miejsc, które kochaliście, które były dla was bezpieczeństwem, komfortem. Może coś sobie będziecie przypominać, może ta obserwacja i ta wnikliwa analiza przyniesie wam jakieś właściwe rozwiązania. Dobra, sprawdźmy sobie teraz, co tutaj z zewnątrz przychodzi takiego w pozycji siedmiu mieczy. Mhm.
Słuchajcie, as kielichów i as mieczy. Być może zobaczycie, że prawda, no prawda może wyjść na jaw. I zobaczycie jakieś manipulacje, zobaczycie jakieś sytuacje, w których ktoś wprowadzał was w błąd. Ehm... I to może dotyczyć osób, które były wam bardzo bliskie i których darzyliście ogromną sympatią lub zaufaniem. I w tej chwili będziecie musieli podjąć w grudniu no, jakieś poważne decyzje na ten temat, ale kierując się tylko i wyłącznie logiką i faktami, które zauważycie w grudniu, tak? A nie emocjonalną stroną danej sytuacji. Do czego was zmusza ten, ten wisielec? No właśnie, żeby wzbudzić w sobie iskrę twórczą, żeby <clears throat> pokazać, co potrafisz, droga Wago, żeby pokazać swój pawi ogon, żeby go rozłożyć we wszystkich barwach i kolorach, żeby wszyscy usłyszeli twoją prawdę i tym, kim jesteś i co sobą reprezentujesz i co potrafisz. E, Okej. Cesarz jako wyzwanie. Dzięki temu cesarzowi i temu, że sam bierzesz sprawy w swoje ręce, jesteś w stanie pójść dalej. Jesteś w stanie przekroczyć pewną granicę, która do tej pory była dla ciebie nieprzekraczalna. Miałeś ją w głowie, masz ją w duszy, masz tę ścieżkę wyrytą gdzieś w głębi siebie, ale z różnych powodów nie było ci dane tam wejść na ten, na ten teren wolności, twórczości, inspiracji, kreacji, tak? Dobra. Siedem kielichów. No właśnie, te nowe możliwości, które stoją przed tobą w grudniu, absolutnie dają ci szansę na nowe inwestycje, na nowe możliwości. To jest coś, co rozpoczyna być może też twoją pracę twórczą, zarobkową, ale daje ci szansę rozwoju, daje ci szansę inwestycji, tak? Więc warto, że tak powiem, wziąć tego asa buławowego i ruszyć. Ty wszystko, droga Wago, wiesz. Ty masz w głowie, yy, wiesz doskonale, że to, co ja ci dzisiaj mówię, to jest prawda przede wszystkim. Czujesz to. Yy, to nie jest żadne odkrywcze informacje tu dla ciebie. Z jakiegoś powodu nie ruszałaś, z jakiegoś powodu nie podjęłaś takiej decyzji, ale naprawdę grudzień to już jest ostatni moment, kiedy należałoby to zrobić, tak? Wskazówka bądź rada. Cztery kielichy i cztery buławy. I dwa kielichy. No kochani, wiele wag tutaj ma wskazówkę, żeby <laughs> Żeby nie osiadać na laurach w związkach, w relacjach. Żeby coś celebrować, świętować każdy dzień z tą drugą kochaną osobą, która jest dla was ważna. Żeby tam się nie wkradł marazm, żeby tam się nie wkradło taka tęsknota nie wiadomo za czym, że już wszystko zrobiłem, co miałem do zrobienia, więc czemu coś nie działa, czemu coś nie, nie ma fajerwerków, czemu coś nie daje mi takiej satysfakcji i radości, jakiej oczekiwałem, tak? No popatrz trochę na siebie, popatrz, co robisz i nie oczekuj, że ta druga osoba w związku, w relacji, w twoim domu wznieci te fajerwerki. Duża część odpowiedzialności za ten ogród, który ma być pełen wody, kwiatła, światła i kwiatów, zależy od ciebie. Mm? Dlatego masz tą pustą studnię, dlatego masz tutaj przestań w końcu tkwić w tym jednym miejscu i nad tą studnią się użalać i czekać, aż cię ktoś z tej studni wyciągnie. Zrób pierwszy krok, zrób coś z tym. Duże tutaj y, widzę znaczenie będzie miał dla ciebie twój ojciec y, lub osoba, lub przyjaciel, lub ktoś, kto jest dla ciebie opoką, ostoją, kto daje ci komfort, bezpieczeństwo z twojej przeszłości. On cię poprowadzi ku temu zwycięstwu, które mm, tkwi głęboko w tobie ukryte, tak? Ta chęć pokazania się, zabłyszczenia. Ktoś cię tutaj naprowadzi, ale właśnie z tych osób z twojej przeszłości, które były ci opoką, były ci wsparciem, były dla ciebie kimś ważnym i są do tej pory. Kto to jest ta królowa buław w twoim sercu i w twojej głowie? Mhm. Ktoś, dla kogo pracujesz, dla kogo oddajesz każdy swój wolny czas, wolną chwilę, której nie odmawiasz, która wykorzystuje trochę twoją sytuację i to, że jesteś taki spolegliwy czy spolegliwa i uległa. Hmm. Może pora by było wzbudzić w sobie trochę asertywności i nauczyć się mówić nie. <clears throat> Zegar bije. No i to może was doprowadzić właśnie do harmonii, do równowagi. Tutaj macie kogoś w głowie, w sercu, to może być partnerka, to może być wasz przełożony, to może być ktoś, kto po prostu was wykorzystuje i wy to czujecie, że jesteście wykorzystywani. Pora temu po prostu postawić tamę, tak? Dobra, ogólnie, jaki ten miesiąc dla ciebie, droga Wago? Zobaczmy, jakie masz tutaj jeszcze wskazówki. No, trochę cierpienia tutaj mamy i frustracji.
Ale w końcu słodkość nadchodzi. No słuchaj, wago droga. To, z czego, z powodu czego <laughs> cierpisz, to jest po prostu próba włożenia kwadratu w kółeczko, tak? No przemyśl to wszystko i wymyśl strategię taką, która cię ochroni przed tymi męczarniami. Słodkość czeka na ciebie i to położę jako kartę na zachętę dla ciebie. Jest tutaj na wyjściu i zwycięstwo, i sukces, i radość w domu, i świętowanie, i jest ta miłość, i jest to zapatrzenie w drugiego człowieka, i zrozumienie, i, i takie zespolenie. Ale mówię, dużo tutaj jest w grudniu takich przemyśleń, że jesteś wypalony, że jesteś pusty w środku, że nie wiesz co dalej, nie wiesz jak dalej twój następny rok będzie wyglądał, następny miesiąc. Um, A tak naprawdę energie wyższe mówią, że to nie okoliczności rządzą twoim życiem, tylko ty sam i ty sam musisz wziąć te sprawy w swoje ręce i poukładać je tak, jak sobie życzysz, tak? Bardzo Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.